Cześć. Dziś poruszę temat membran dachowych. Membrana to rodzaj warstwy wstępnego krycia. Zwracam uwagę, że warstwa wstępnego krycia jest elementem dachu w zasadzie niewymienialnym. Warto więc świadomie podejść do tego tematu. To zacznijmy od samego pojęcia membrana. Różne branże mają swoje produkty, które nazywają membranami. My tutaj będziemy się koncentrować na membranach stosowanych na dachach skośnych. Więc pamiętajcie, że membrana może w różnych dziedzinach, w różnych branżach oznaczać po prostu coś innego. To teraz może kilka zdań o takich użytkowych cechach membran dachowych, membran tak zwanych oddychających. Po pierwsze, lekka. Po drugie, prace na dachu postępują bardzo szybko. Po trzecie, ociepleniem do tych tak zwanych membran oddychających możemy dotknąć ociepleniem od spodu. No i z tego punktu wynika jakby po czwarte, że jeżeli tak jest, że my ociepleniem możemy dotknąć do membrany oddychającej od spodu, no to mamy w zasadzie całkowicie, stosując ten materiał, rozwiązany temat tak grubymi klockami, pomijam jakieś przypadki szczególne, rozwiązany temat wentylacji tego, co jest pod membraną, pod warstwą wstępnego krycia. No i ostatnia taka cecha to oczywiście ekonomia, czyli jest to rozwiązanie dużo tańsze, membrana to rozwiązanie dużo tańsze niż powiedzmy deski plus papa na deskach. Dodatkowo oferta rynku membran dachowych, tych membran oddychających na dachy skośne jest nadzwyczaj szeroka. Można wybierać i przebierać. No ale co to jest ta membrana oddychająca? Skąd się w ogóle to wzięło, ta nazwa i ten pomysł? No to tak ociupinkę historii. W dawnych czasach najpierw używało się sformułowania folia dachowa. I były w latach 90. folie dachowe, były folie niskoparoprzepuszczalne i wysokoparoprzepuszczalne. O tej paroprzepuszczalności może za chwilę. Te o wysokiej paroprzepuszczalności nazywano, że są to właśnie membrany dachowe, czyli pod hasłem membrana rozumiemy coś, co jest wysoko paroprzepuszczalne, oddychające, w przeciwieństwie do folii niskoparoprzepuszczalnej. Zatem hasło folia kiedyś zawierało jakby dwa pojęcia: folia nisko i folia wysoko paroprzepuszczalna, a ta folia wysoko paroprzepuszczalna została nazwana w końcu membraną, czy membraną oddychającą, czy membraną dachową. Prawidłowa nazwa jednak jest taka: membrana otwarta dyfuzyjnie.
No dobrze, ale co to znaczy wysoko paroprzepuszczalna? Otóż idąc do hurtowni, wybierając materiał, warto popatrzeć w jakieś reklamówki albo wręcz w materiały techniczne. Jednym ze sposobów określania paroprzepuszczalności membran jest podanie pewnej konkretnej wartości. Dam przykład. Membrana A ma paroprzepuszczalność 1500 gram pary wodnej na metrze kwadratowym przez 24 godziny. Czyli ona przepuści 1500 gram pary wodnej przez metr kwadratowy swojej powierzchni w czasie doby. Bierzemy do ręki drugą membranę czy drugi materiał informacyjny jakiś i czytamy, że ta druga membrana przepuści 1750 powiedzmy gram pary wodnej na metrze kwadratowym przez 24 godziny. No to która lepsza? Ano tutaj niejednoznaczna jest sytuacja, ponieważ wystarczy, że producent pierwszej i producent drugiej membrany badania robił według innej normy. Zatem jeżeli porównujemy ten parametr gramy na metr kwadratowy w ciągu 24 godzin, to musimy być pewni, że badania były wykonywane według tej samej normy. Czasem producenci tę normę podają przy danej wartości, a czasem nie. Więc to jest element, którym możemy porównać dwie membrany. Ale tak jak wspomniałem, często ta norma jest pomijana, a potem jest taki wyścig, że jedna membrana ma po prostu wyższy parametr od drugiej, ale wcale nie musi być bardziej paroprzepuszczalna. Zatem skoro ten parametr paroprzepuszczalności podany w gramach na metr kwadratowy i na 24 godziny niekoniecznie jest obiektywny, to jak inaczej ze sobą porównać membrany dachowe, membrany oddychające? Otóż jest taki współczynnik SD. Ja ten współczynnik SD wyjaśnię innym razem, może uda się w następnym filmie. Ale te współczynniki SD możemy do siebie porównywać bezpośrednio, bez żadnych uwag, czy bez żadnych zastrzeżeń typu według jakiej normy to było robione. Po prostu, jeżeli współczynnik SD membrany pierwszej i współczynnik SD membrany drugiej jest taki sam albo niemal taki sam, to znaczy, że mają paroprzepuszczalność na tym samym poziomie. No i teraz uwaga, membrany oddychające, membrany dachowe, te, do których możemy ociepleniem dotknąć od spodu, ten współczynnik SD mają na poziomie kilku centymetrów, czasem kilkunastu centymetrów. Myślę, że taką granicą współczynnika SD przy którym możemy dotknąć ociepleniem do membrany od spodu, jest wartość SD równe 0,3 metra, czyli 30 cm, gdyż współczynnik SD oznacza pewną wartość w milimetrach, tak? Na przykład współczynnik SD 0,03 metra, czyli 3 cm. Współczynnik SD równy 0,15 metra, czyli 15 cm. I tą granicą, gdzie membranę możemy traktować jako wysokoparoprzepuszczalną, wydaje mi się, że możemy potraktować SD równe 0,3 metra, czyli 30 cm. Sam współczynnik, tak jak powiedziałem, wyjaśnię innym razem. Może uda się w następnym materiale. No to pójdźmy krok dalej i omówmy, jakie są w ogóle rodzaje tych membran dachowych. No, w zasadzie są 2 plus 1 rodzaje. Dlaczego 2 plus 1? No może 3. Te 2 plus 1 to jest tak, że no to po kolei, że ten pierwszy rodzaj to są membrany powiedzmy trójwarstwowe, które są produkowane przez bardzo wielu producentów. Drugi rodzaj to są membrany poliuretanowe, które są produkowane, no o ile pamięć mnie nie myli, przez powiedzmy dwóch producentów na rynku. I ten trzeci rodzaj, bądź to plus jeden, no to tu muszę podać producenta, jest to firma Dupont, która ma swój produkt, który jest inny. Ani nie należy do grupy membran trójwarstwowych, ani do poliuretanowych. Mają swój produkt, dobry też, tak jak inne, no tylko że zbudowany na zupełnie innej zasadzie. No to zróbmy jeszcze krok dalej i czy uda się zajrzeć do środka takiej membrany? No uda się i zaraz to zrobimy. Mam tutaj przygotowane jakieś próbki membran, tak zwanych membran trójwarstwowych. Mówię tak zwanych, bo zdarzają się produkty z tej grupy, które mają więcej niż trzy warstwy i też taki za chwilkę pokażę. O co chodzi? No to tu mam taką membranę szarą. Nie chcę pokazywać drugiej strony, bo nie chcę tutaj promować żadnego produktu, ale zróbmy tak. Bierzemy tą membranę, próbujemy ją gdzieś tam na rogu potargać. O! I uda się chyba te warstwy ze sobą rozdzielić.
O właśnie. Od spodu, jak łatwo zauważycie, jest bardzo cieniutka taka fizelinka ochronna. W środku, między tymi warstwami, bo z wierzchu też jest, tak, z wierzchu też jest ochronka. W środku to białe to jest właśnie ten film funkcyjny. To jest paroprzepuszczalne. To jest otwarte dyfuzyjnie. I ten biały element to w środeczku, ten super delikatny filmik, film funkcyjny, spełnia rolę paroprzepuszczalności, tej otwartości dyfuzyjnej. No to jest jeden przykład. Drugi przykład też mi się udało wcześniej potargać i przygotować. No dokładnie tę samą folię. No to mamy spód, film funkcyjny, bo tu akurat się udało podzielić to, oderwać również od wierzchu. O, może jeszcze tu się uda kawałek. Idzie. No i potem ta wierzchnia warstwa, ta na której potem są jakieś, tak, jakieś napisy, wierzchnia warstwa, która jest grubsza niż ta spodnia. Spód membrany jest delikatny, środek to film funkcyjny i z wierzchu mamy grubszą warstwę ochronną tego filmu, bo sam film jest bardzo, bardzo, bardzo delikatny. Dlatego membrany trzywarstwowe. Wierzchnia warstwa ochronna, film funkcyjny, spodnia warstwa ochronna. A teraz mamy membranę trójwarstwową, no jakby z tej grupy membran, ale jednak jest czterowarstwowa. Otóż po zdjęciu, po oddzieleniu tej spodniej warstwy, oczywiście jest film funkcyjny, potem mamy ochronę od zewnątrz, tam gdzie są napisy, to, które idzie na zewnątrz dachu. Ale jest jeszcze siatka, która zbroi, wzmacnia tę membranę, czyli de facto mamy cztery warstwy. Wierzchnia warstwa ochronna, film funkcyjny, delikatny, ten właśnie, który jest paroprzepuszczalny. On tutaj jest szary akurat. Siatka zbrojąca, która ma wzmocnić mechanicznie całą membranę rozumianą jako całość. No i od spodu mamy znowuż tą warstwę ochronną, która jest no po prostu bardzo, bardzo cieniutka, delikatna. O. Tak wyglądają membrany tak zwane trójwarstwowe. No to teraz membrany poliuretanowe. Membrana poliuretanowa robią dwóch producentów, nazwy nie będę wymieniał.
Sama membrana poliuretanowa jest bardzo elastyczna. Poliuretan jest dużo bardziej odporny na ultrafiolet niż te folie tak zwane trójwarstwowe polietylen łamane na polipropylen. Jest bardzo elastyczna, wytrzymalsza mechanicznie, no i również droższa. I sama paroprzepuszczalność następuje w samej strukturze tego poliuretanu. Ale dlaczego tam są dwie warstwy? Ponieważ często pod tym poliuretanem, albo czasem trzy, ponieważ pod tym poliuretanem jest warstwa takiego flisu, takiego futerka, bardziej czy mniej sprasowanego, który ma za zadanie przytrzymać ewentualne skropliny, które się pojawią pod membraną, no i z czasem pozwolić im przejść, tak, na drugą stronę, żeby membrana mogła je odprowadzić na zewnątrz, żeby nie było efektu kapania takiego namiotowego. No to są te dwie warstwy, a ta trzecia w tych poliuretanowych, no to znów czasem jest to siatka wzmacniająca, która po prostu jeszcze bardziej podnosi wytrzymałość mechaniczną tych membran. Dobrze, no to został produkt marki Dupont i on ma strukturę taką włóknistą. Są grubsze, cieńsze materiały wykończone z wierzchu w ten czy w inny sposób. To po prostu działa analogicznie. Całość jest oddychająca, paroprzepuszczalna, otwarta dyfuzyjnie. Tam nie ma filmu funkcyjnego. No to zróbmy jeszcze krok dalej. Ten film funkcyjny, ta cieniutka warstwa, która jest wewnątrz folii tych trójwarstwowych, to urwę kawałek. Ta cieniusieńka warstwa odpowiada za to, że membrana rozumiana jako całość jest oddychająca, otwarta dyfuzyjnie. Ale uwaga, ten film funkcyjny, prawidłowa nazwa jest taka, że jest otwarty dyfuzyjnie. Czy to z tej, czy to z tej, czy to z tej strony, działa dokładnie tak samo. Otwarta membrana, czy film otwarty dyfuzyjnie, polega to na tym, że ten element będzie dążył do wyrównania stężeń cząsteczek pary wodnej po jednej i po drugiej stronie. Więc jeżeli z jednej strony mamy więcej cząsteczek pary wodnej, a z tej mniej, no to film funkcyjny będzie dążył do tego, żeby te stężenia wyrównać, żeby doprowadzić do jakiejś równowagi. Więc będzie przepuszczał cząsteczki pary wodnej w tę stronę. Natomiast jeżeli po tej stronie będzie więcej cząsteczek pary wodnej niż po tej stronie, no to W drugą stronę zadziała. Czy na dachu jest tak samo? Dokładnie tak samo. Film funkcyjny działa w dwie strony. Zatem, jeżeli mamy historię taką, że mamy po gorącym lecie, gdzie mamy wysuszoną przegrodę dachową jak pieprz, przychodzi jesienne załamanie pogody i w listopadzie zaczyna padać deszcz i pada 2 tygodnie. I po zewnętrznej stronie membrany dachowej wilgotność jest na poziomie 95%, a w środku jest sucho jak pieprz i tam jest wilgotność na poziomie 40%, czyli z tej strony mamy dużo więcej cząsteczek pary wodnej niż z tej, no to ta wilgoć wejdzie w drugą stronę. Bilans zawilgacania i wysuszania przegrody dachowej w skali roku jest zdecydowanie na korzyść schnięcia. Więc w skali roku dachy rzeczywiście oddają parę wodną. Jeżeli w warstwie ocieplenia ta para wodna w jakiś sposób się znajdzie. Natomiast w skali chwilowej, tak, może się okazać, że membrana przepuści wilgoć do wnętrza. No i zdarzają się sygnały od rzemieślników, że była jakaś zimowa interwencja na dachu i trzeba było coś tam zrobić przy oknie dachowym, czy był jakaś awaria przy kominie i musiał dekarz zerknąć również głębiej i wtedy okazało się, że pod membraną jest szron, tak? Na tym pierwszym centymetrze czy dwóch gdzieś pojawiła się jakaś wilgoć, jakaś nadmierna ilość pary wodnej, która po prostu zmieniła stan skupienia i pojawił się szron. Ale powtarzam, w skali roku oddycha, w skali roku wysycha, w skali roku oddaje dużo, dużo częściej, dużo, dużo więcej niż przyjmuje membrana z zewnątrz.